Cześć, witaj w kolejnej części moich pięciu minut. Dzisiaj kontynuuję modelowanie z wykorzystaniem Miro i Event Stormingu, także jedziemy z koksem dalej. Więc nakręcamy budziczek, znaczy się minutnik, na pięć i lecimy. To jest ten screen, który był zostawiony w zasadzie wczoraj i będziemy dalej go modelować. Ale najpierw może zmienię nazwę, bo mnie to kole w oczy. I <clears throat> wyciągniemy to troszkę do góry. To, co było poprzednio, czyli tutaj taki wielokrotny proces można byłoby wyodrębnić. I ja dzisiaj będę dokładał kolejne elementy i myślę, że to z prawej tutaj nie będzie nam potrzebne, ponieważ to jest tak naprawdę zawarte w jednym miejscu. I tak, po ukończeniu bloku przerwy mamy, powinniśmy dostać sugestię tak naprawdę w tym momencie, bo nie wiemy, jak dalej się poruszać, więc zasugerowano blok pracy. To jest kolejne, co się musi wydarzyć i po tym wydarzeniu będziemy mogli rozpocząć blok pracy. Więc duplikujemy to zdarzenie. Mamy w tym momencie pewnego rodzaju łącznik, który nam pokazuje, że tutaj kończymy, a tu zaczynamy, więc nie korzystamy zazwyczaj z linii czy ze strzałek, zwłaszcza jeżeli korzystamy z event stormingu na ścianie typowo, nie? Tam nie piszemy po, po ścianie, więc tutaj też nie. Więc mamy tutaj połączony pewien proces. I tak, jeżeli ukończy się blok przerwy, sugerujemy blok pracy, ale użytkownik tak naprawdę może nie zrobić nic. I co wtedy? Nie podjęto żadnego działania. Nie podjęto żadnego działania. Więc możemy mieć tutaj taką ścieżkę, która jest nie, nietypowa, niestandardowa, która tak naprawdę nam nie pasuje. Ale warto by było zawrzeć taką informację, że, że coś tutaj jest i co tutaj może się zadziałać? Możemy ponowić sugestię, tak? Pytanie, co z tym czasem, który się teraz odmierza? No to są ciekawe pytania. Warto by było na nie odpowiedzieć. Ale może nie teraz, może nie jest to ważne w tym momencie.
Ja tutaj bardziej chcę zamodelować ten główny proces, czyli tak. Jest blok pracy, sugerowany blok pracy, rozpoczynamy blok pracy, kończymy blok pracy i <clears throat> następnie po tym bloku pracy możemy zasugerować blok przerwy, zasugerować blok przerwy dłuższej, w zależności od warunku tak naprawdę, czy to jest, który to już jest raz, więc tutaj pewnie przydałaby się jakaś notatka i tą notatkę może na jakimś białym. Sugerowanie bloku przerwy piętnastu, gdy ukończymy czwarty blok pracy. Nie ma błędów? Być może nie ma. Ok. <clears throat> I to jest taka notatka, która tutaj, którą tutaj zostawiamy, bo to jest coś, co, co, co nam mówi bardzo istotne e, informacje. I tak naprawdę tutaj możemy od razu przejść do, e, może nawet skasujemy, sugestii związanej z pracą, tak? Czyli z tego ukończonego bloku pracy możemy albo rozpocząć przerwę pięciominutową, albo piętnastą, w zależności, piętnastominutową, w zależności od tego, e, który to jest ten przebieg, lub po prostu zasugerować od razu blok pracy, żeby podjąć tą pracę. Więc mamy tutaj takie łączniki z tego, z tego miejsca tutaj, z tego miejsca tutaj. Więc cały proces mamy zamodelowany. Warto by było też dodać takie zdarzenie wyzwalające, timer. Tutaj można y, z-, napisać na przykład to, że upływ jedna sekunda, tak? To jest taki wyzwalacz do, do licznika i to też w jakiś sposób tutaj powinno nam, e, powinno nam wpływać na naszą, na zachowanie naszej aplikacji. I to, co warto zrobić, to też odpowiednio to otagować, oznaczyć, zatytułować. Czyli tutaj mamy, hmm, jak to nazwać? Przykładowo zegar. Niezbyt trafna nazwa. Akurat zegar dzwoni, więc to już jest końcóweczka pięciu minut. <clears throat> I kolejny, kolejny label, kolejna etykieta to może być, jak to nazwać? Może Pomodoro. Najwyżej to zmienimy. Najwyżej to zmienię. Tutaj już mi się czas kończy niestety, więc pewnie na tym zakończymy. Jeszcze w zasadzie może wykasuję te pozostałe zdarzenia, żeby to było bardziej czytelne.
I tak to mniej więcej może wyglądać. Pewnie przydałoby się tutaj zrobić troszkę porządku tak naprawdę jeszcze. Ok, nie udało się zaznaczyć. Żeby było wiadomo, że to jest kontynuacja. To tyle na dzisiaj. Więc w ten sposób tak naprawdę już pewien proces został zamodelowany i można by przejść nawet już do implementacji, ale z tym się nie będziemy śpieszyć, bo warto byłoby jeszcze dodać kilka elementów z Event Stormingu i myślę, że to zrobię jutro. Na dzisiaj to dzięki i do widzenia, do usłyszenia. Cześć.